A więc siema, siema widzowie, z tej strony OlFox. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i witam was w odcinku z gry Wojana. No, kiedyś tam grałem, ale no wiecie, straciłem konto, ale teraz nagrywam, więc to jest Race Clicker. I co tutaj mamy za prezent, bo on ciągle tutaj na boki się kręci. Gotowe, roszczenie. Ok, dostałem 20 subskrypcji. I tutaj jeszcze mamy darmowe koło. ProTube dołącz do Wojana, dobra. To czekajcie widzowie, tylko sobie dołączę szybko do grupy. Okej. I zaraz powinienem móc. Zresetuję się. I chyba teraz. Nie, jeszcze tak, czyli zaraz będę mógł. I tutaj jest jakieś jajko i są różne światy. Odblokuj dla 5000 subów, czyli muszę mieć 5000 subów, żebym mógł sobie odblokować nowy świat. I tutaj coś jest. Tutaj są nowe kamery, czyli myślę, że to będzie coś takiego, że po prostu jak będę klikał, żebym miał więcej speeda, to będę dostawał na przykład, nie wiem, 2 speeda, a nie 1. Więc kupię sobie za te 20 subów jajko i kot często, okej. Zwierzęta domowe. Plus 200! Nie, no plus 200 minę, ale plus 200 czego? Plus 200. Mam 200 speeda. Tu mam, za 2 minuty będę miał kolejny prezent, kolejny za 7, kolejny za 22 minuty. Okej. Za 52 minuty będę miał ostatni prezent. Za 6 sekund będę mógł sobie klikać, więc klikamy, tak. I teraz dostaję 1. Po 1 speeda dostaję, więc szybko klikam. Może zdążę dobić 300. Tak, zdążę dobić 300 speeda, więc sobie dobijamy szybko. Dobra, 330, ale fajny ogień tu jest. Dobra, biegniemy.
I tutaj jeszcze jest coś takiego. Autoklik. Autokliknięcie to za Robuxy, a to... Nie, to jest darmowe, ej. No to dobrze, idealnie. Na razie biegnę 330, mam speeda, więc tak szybko biegnę i mój skin jest tutaj. Jestem już na czerwonym. Tutaj wyprzedzam kogoś. Ej, on ma takiego samego skina co ja, tylko że ma inny kształt ciała, ale on wygląda tak samo. Ma trochę jaśniejszą skórę. <clears throat> Więc zobaczymy sobie. Jestem już na różowym, zaraz będę na niebieskim kolorze. Ale szybko biegam. O, i niebieski kolor. Nie wiem czemu, ale teraz mam wrażenie, jakbym biegał mega wolno. Jak się przyjrzycie, widzowie, to wtedy macie wrażenie, jakbym biegał mega wolno, ale tak serio biegam bardzo szybko. Okej, zaraz będę na czarnym. Tutaj gdzieś jest czarny. O, tu. Dobra, biegniemy sobie. Jesteśmy już na tym szarym. Tak, to jest szary. I mam prezent. 40 dostałem tego, jak to się nazywa, subów. Więc bardzo dobrze. Jakiś bejkonek mnie wyprzedził tu. Kto jest najlepszy? Jakiś MKS podłoga D mi wysłał zaproszenie. Jakiś Olo 0610 jest najlepszy. I widzowie, jeżeli chcecie mieć mnie w znajomych na Robloxie, to w komentarzach napiszcie swój nick, wyślę wam zaproszenie, bo ja mam bardzo mało znajomych, więc napiszcie w komentarzach swój nick z Robloxa, wyślę wam zaproszenie. I też zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I w komentarzach napiszcie hashtag Wojan, to przypnę wam serduszko.
Epicki! Epicka panda! 14% na nią jest. Otwieram jeszcze jedno. Kot często, okej. Ale epicka panda. Rzadki pies, dobra. Zakładam sobie najlepsze. Tutaj nawet wyposaż najlepsze. Teraz mam 700 speeda. No, nie musiałem w sumie klikać, bo już mam dużo speeda. Dobra, biegniemy szybko. Teraz który jestem? A, nadal ostatni. No, fajnie. A ile jest w ogóle aren? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 aren jest. O, wyprzedzę tego gościa? Nie, on już sobie tam pobiegł. O, następna osoba mnie wyprzedziła. Więc tutaj sobie przyjmę tą osobę. Ona jest... Ej, czy to jest ten bejkonek? Chyba to jest ten bejkonek, co tutaj biegnie. Tak, to jest ten bejkonek. On ma tutaj niebieski przycisk YouTube'a. A ja mam na razie czarny przycisk YouTube'a. W ogóle w prawdziwym życiu, jak się dobije 100 tysięcy subów, to też się dostaje przycisk YouTube'a. Bardzo bym chciał też dobić te 100 tysięcy i żebym miał ten przycisk, ale będę pewnie jeszcze długo czekał na to, żebym dobił te 100 tysięcy subów. Ale na razie lecimy. Dobra, mam... O, już coraz więcej dostaję tych YouTube'ów. To nie są suby. Wcześniej mówiłem na to suby, ale to są YouTube, a nie suby. Już nie mogę zebrać, więc myślę, że pewnie będzie kilka części, kilka odcinków z tego trybu, bo na przykład będzie też odcinek z drugiej gry Wojana, gdzie się kopie diamenty i takie rzeczy. To mi trochę przypomina też Minecrafta, ale też będzie na moim kanale odcinki z tego trybu. Abra też nagrywa kilka odcinków. Nagrał kilka odcinków z tego nowego trybu Wojana, więc też sobie zagram za niedługo.
Dobra, i w sumie kupię sobie nową kamerę. Też sobie ją założę. Często aeroskop jakiś, więc +2 dostaję speeda. I tutaj trzymam tą kamerę. Można chyba też ulepszać sobie zwierzaki. Tak. Potrzebuję tylko 3 zwierzaki do ulepszenia. Fajnie. Dobra, dobiję 1000 speeda? Czy nie? Nie, chyba nie, nie dobiję. Szybko klikam może. Może dobiję? Nie, nie dobiję. Mam 960 speeda, więc biegniemy sobie. Już jestem szybszy i mam prezent. Następny. Tutaj, o, dobra. 2, 2. Mogę 3 jajka otworzyć. Dobra, biegniemy sobie. Teraz jestem drugi. Jest! Wreszcie nie jestem ostatni. Jestem drugi, ale też on biegnie 120, to on biegnie więcej niż ja na początku. A nie, bo ja na początku przecież sobie kupiłem jajko i biegłem 300 ileś, ale... O, ma pierwszego... A nie! Czyli jednak to są suby. To są jednak suby, bo ja tutaj mówiłem wcześniej suby, a teraz mówiłem YouTube, bo tutaj jest znaczek YouTube'a, ale to są jednak suby, więc mówię no to suby, tutaj jest subs, Max Speed Arena, a ten Olo 0610 jest na ostatniej arenie, na 8. A gdzie on w ogóle jest? Jakiego on ma skina? A on jest tu, on ma różowy przycisk YouTube'a. Okej, biegniemy sobie szybko. Ciekawe, ile zarobimy z w ogóle biegnięcia tutaj. Dobra, 18 subów zarobiłem teraz. Więc jest dobrze, jest dobrze. Biegniemy, może kogoś tutaj jeszcze wyprzedzę. Ej, to jest Spider-Man! Spider-Man! Który on jest tu? Najlepszy. Spider-Man? O! Spider-Man! A to on jest tu! To on jest na pierwszej arenie. Ja muszę spotkać tego Ironmana.
<coughs> Muszę go spotkać. Signe 1984. Keles. O! Nie. Dobra, myślałem, że tutaj jest ten Spider-Man, ale jednak nie. W ogóle na początku miałem, jak umarłem, to miałem takie, ej, co się stało? Czemu ja umarłem? Nie wiem, co kupić. Czy peta, czy ton? Nie, chyba pet mi się bardziej opłaca. Kurde, ciągle sobie włączam. <gasps> Nie. Nie. Epic już na start? To ile ja mam? 1000. Już myślałem, że ten. O, tutaj jest Spider-Man! A nie, to nie jest Spider-Man. Myślałem, że to jest Spider-Man, a to nie był Spider-Man. Szkoda. A już myślałem. A to nie Spider-Man. No bo zobaczcie, tutaj wygląda, jakby to był Spider-Man i tutaj jest ten znaczek. Ej, szybki jestem. Czemu ja wystartowałem pierwszy? Czemu ja wystartowałem pierwszy? Oho, bejkonek, bejkonek, bejkonek! Bejkonek wyruszył! O, wyprzedziłem tutaj tą osobę i 2 suby zarobiłem już. Teraz jestem trzeci jednak, a nie drugi. A ten bejkonek jest trzeci. 7 milionów! O! Czemu nie mogę trade'a? Aha, bo nie wiem, albo on ma za mało czegoś tam, albo nie wiem. Wysłano prośbę o wymianę. Okej. Może przyjmie. 14 subów zarobiłem już sobie. I gdzie ja jestem? Ja jestem tutaj. Jak w ogóle mogę mieć szary przycisk YouTube'a tutaj, a nie czarny? Nie wiem. Ale nasze 3 peciki. W ogóle często w różnych trybach, na przykład, nie wiem, w Doors Race Clicker jest tak, że jak ma się pety. O! Okej. <gasps> Proszę, jest, tak! Proszę, mogę dostać? Dobra, może nie taki dobry, a może trochę... Nie, nie, jak to się stanie, to ja nie wierzę. Dobra, nie.
Nie, no co? Ja już miałem takie, dobra, dostanę tego peta. Ale jednak mnie wrobił. Ale już myślałem, ale jestem na żółtym, tutaj tak daleko. Dawaj na pomarańczowe, żebym doszedł. Na pomarańczowe dojdę. Tak, dojdę tam. Jest, jestem na tym trzecim piętrze tutaj. I kupię sobie jedną kamerę i jedno jajko. Kurde, znowu. Okej, aeroskop. Czy też potrzebuję 3? Tak, też potrzebuję 3. Więc w sumie sobie jeszcze kupię. Dobra. Aeroskop. I teraz mogę sobie ulepszyć tak rzemiosło. I teraz po 3. 3 teraz dostaję. Nie wierzę. Dobra. Szybko sobie tu zbieramy. Chyba jestem ostatni, ale nie jestem pewien. Tak, ostatni jestem. Co? Aha, bo... Dobra. I znowu wyruszyłem pierwszy. O kurde, ej, to wygląda jak dosłownie jakiś wyścig, nie wiem, może jakiś puchar. Tam ludzie wybiegli, tu bejkonek, tutaj wszyscy biegną. Ale dobra, ile osób... O kurde, ale on ma fajnego screena. Który to jest? To jest ten. O, jest! Bejkonek jest na pierwszym miejscu! MKS podłoga D7 jest na pierwszym miejscu. Oj, on jest na szóstej arenie. To dlatego... A ja myślałem wcześniej, że to tutaj na pierwszej arenie jest ten bejkonek. Okej. <gasps> Ja myślałem, że bejkonek jest pierwszy. A ja po prostu miałem... O, czemu bejkonek nie jest pierwszy? Trzy osoby są... On jest lepszy od bejkonka. Trzy osoby są już na ostatnim piętrze poziomów. Czy w ogóle jak... Czy jak będę na tym poziomie, na trzeciej arenie, to będę miał jakiś przycisk YouTube'a z moją nazwą? Nie wiem, czy tak będzie.
Więc no, zobaczymy, jeżeli w ogóle będę na tej trzeciej arenie, bo na razie będę musiał dużo grać w to, żebym był na tej trzeciej arenie. O, jestem na żółtym kolorze. Jak dojdę do pomarańczowego koloru. Ej, w tym odcinku na 100% przejdę w ogóle całą planszę. Że przejdę kolor biały, ten taki ten jasno-czerwony, czerwony, różowy, niebieski, szary, niebieski, zielony, nie, to jest niebieski, turkusowy, zielony, taki ciemny, normalny zielony, jasny zielony, żółty i cały pomarańczowy. No to w tym odcinku na pewno to zrobię. Dobra, otwieramy sobie jajka teraz. Pszczoła rzadka. Okej. Lemur. I jeszcze jedno. No 20 subów. A, okej. Kot często. I teraz mogę sobie ulepszyć tego kota, ale szybko sobie teraz poklikam. I jak będę biegł, to wtedy sobie dopiero ulepszę te wszystkie pety i zobaczę, jakie mam, jakie dobre mam. Dobra. I tak, mogę sobie ulepszyć. A nadal nie jest lepszy od żadnego, ale okej. Tutaj najsłabszy mój pet to jest rzadki pies. Okej. Szkoda, że nie mamy autoklika, to... Ej, czy jakby to tak zadziałało, że miałbym autoklika i jeszcze bym normalnie klikał, to to by normalnie działało? Chyba tak. Znaczy, wydaje mi się, że to by zadziałało, bo powinno tak zadziałać, bo chyba w innych trybach też tak działa, ale nie jestem pewien, bo nigdy nie kupowałem autoklikera i autospeeda, bo czasem w różnych rejsach autoclicker i autospeed są za robuxy i trzeba te dwie rzeczy kupować. Jestem drugi tu, to jestem ja.
Który jestem? A, nadal ostatni. Okej. Ale jestem... A nie, nie jestem. Już myślałem. No nie. A który to jest? <gasps> Spider-Man. A on ciągle zbiera suby, dlatego jestem słabszy od niego. Dobra, biegniemy sobie. I może i przejdę to. Ej, jak przejdę, to będzie sukces wielki. Ej, przejdę to. Ja to przejdę. Jak tego nie przejdę, to się zdenerwuję. Nie no, przejdę to. Przejdę to. Widzowie, ja jestem tutaj. Nie, nie przejdę. Przejdę. Nie. Nie. Nie, nawet nie mów. Zdążyłem. Jest, w ostatniej chwili. W ostatniej chwili zdążyłem. O, ale to było ryzykowne. Dobra, może nie ryzykowne. No tak, bo przecież i tak bym to zrobił. Jest, rzadka pszczoła. Mogę sobie... Ała, walnąłem się. Mogę sobie ulepszyć pszczołę. <gasps> 1000! Dobra, klikamy. Jeszcze mogę sobie to kupić. Ale teraz aeroskop. Aeroskop, chyba to się nazywa. Aeroskop. Dobra, ale w następnym odcinku z tego trybu sobie dokończymy wszystko i postaramy się znowu przejść, tym razem nie jeden raz, tylko dwa razy, więc miłego dnia, trzymajcie się, siema i siema. Puu!